Szanowni Państwo, miło mi Państwa powitać na uroczystości przekazania radiowozów policyjnych Komendzie Miejskiej Policji w Olsztynie. W imieniu gospodarzy uroczystości, czyli pana przewodniczącego Rady Powiatu w Olsztynie, pana Jerzego Laskowskiego oraz starosty olsztyńskiego, pana Andrzeja Bako, pragnę serdecznie powitać wojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Artura Chojeckiego. Witam zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie, inspektora Jana Markowskiego. Witam komendanta miejskiego Policji w Olsztynie, inspektora Piotra Zabuskiego. Witam zastępcę komendanta miejskiego Policji w Olsztynie, młodszego inspektora Roberta Zalewskiego. Przepraszam. Witam kapelana Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie, księdza Arkadiusza Suchowieckiego. Witam członków Zarządu Powiatu w Olsztynie, radnych Powiatu Olsztyńskiego. Witam serdecznie wszystkich funkcjonariuszy policji oraz przedstawicieli mediów. Szanowni Państwo, w 2019 roku powiat olsztyński przekazał na Fundusz Wsparcia Policji 190 tysięcy złotych. To środki, które są przeznaczone na dofinansowanie zakupu policyjnych radiowozów. Wczoraj w Biskupcu oraz w Dobrym Mieście odbyło się przekazanie dwóch pierwszych pojazdów spośród siedmiu, które mają zostać nabyte właśnie przy współudziale finansowym powiatu. Dziś uczestniczymy w przekazaniu Komendzie Miejskiej Policji w Olsztynie trzech samochodów. Jeden z nich, Peugeot Rifter, został w połowie sfinansowany przez samorządy powiatu olsztyńskiego oraz gmin Dywity, Dobre Miasto, Świątki, Jonkowo, Olsztynek, Jeziorany, Kolno i Biskupiec. Pozostałą kwotę zabezpieczyła Komenda Główna Policji w ramach ustawy o modernizacji Policji. O samochodach i ich przeznaczeniu na pewno za chwileczkę powie nam więcej komendant miejski Policji w Olsztynie, a teraz skorzystajmy z okazji, że jest z nami pan wojewoda, pan Artur Chojecki. Proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Panie starosto, pani starosto, szanowni państwo radni powiatu olsztyńskiego, panie komendancie wojewódzki, komendancie miejski, komendanci miejscy policji, szanowni państwo policjanci, szanowni państwo, według wszelkich badań przeprowadzanych w ostatnim czasie Polacy czują się bardzo bezpiecznie w swoim miejscu zamieszkania przede wszystkim, bo to grubo ponad 90% społeczeństwa ma takie poczucie. Na to poczucie wpływa zapewne wiele czynników, ale jednym z kluczowych w mojej ocenie jest sprawność i sprawność działania polskiej policji. Policja, która w tym roku obchodzi swoje stulecie, w ostatnich latach bardzo znacząco poprawiła sposób swojego funkcjonowania. Poprawiła także sprzęt, który służy do tego, aby zadania wykonywane przez policję były wykonywane w sposób profesjonalny, były wykonywane także w sposób no, taki służący komfortowi pracy policjantów, ale przede wszystkim po to, aby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom naszego regionu. Bo o naszym regionie, myślę, chcę mówić. Te nowe samochody, nowy sprzęt dla policji w tym roku idzie już w dziesiątki. Ja osobiście uczestniczyłem już w kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu takich uroczystościach przekazania tego sprzętu i są jakby dwa modele tutaj funkcjonujące. Pierwszy to ustawa modernizacyjna polskich służb mundurowych, z których te samochody na ogół są zakupywane i tu w tym przypadku mamy dwa takie samochody kupione z funduszu, z tego właśnie, z tej ustawy modernizacyjnej, a drugi także bardzo ważny i chcę podkreślić wagę tej metody, tego sposobu, to poprzez Fundusz Wsparcia Policji współfinansowanie czy finansowanie w połowie przez samorządy poszczególnych powiatów, poszczególnych gmin. Dzięki temu jest możliwość zrobienia więcej, zakupienia więcej sprzętu albo sprzętu lepszego, który umożliwi lepszą pracę polskim policjantom, a mieszkańcom naszego regionu zapewni bezpieczeństwo i zapewni to, że będą czuli się bezpiecznie tam, gdzie na co dzień mieszkają. I tutaj na wyrazy no, takiego docenienia i wdzięczności zasługują ci samorządowcy, którzy rozumieją wagę tego przedsięwzięcia, bo to jest wspólne przedsięwzięcie zarówno państwa jako takiego, jak i władzy lokalnej, władzy samorządowej, która także ma w swoich zadaniach i w swoich obowiązkach zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom zarządzanych przez siebie jednostek samorządu. Dziękuję zatem wszystkim, którzy do tego się przyczynili. No i myślę, że na koniec warto powiedzieć, że dzisiaj jest dobry dzień dla policji, dobry dzień dla naszych mieszkańców, a gorszy i całkiem zły dla tych, którzy porządek, którzy bezpieczeństwo naszego regionu próbują naruszać. Jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję i pozdrawiam.
Dziękujemy, panie wojewodo. Szanowni państwo, ja pozwolę sobie jeszcze powitać komendanta Straży Miejskiej, pana Jarosława Lipińskiego, który jest wraz z nami. Szanowni państwo, proszę teraz o zabranie głosu gospodarza uroczystości, starostę olsztyńskiego, pana Andrzeja Abako.
Panie wojewodo, panowie komendanci, panie starosto, panie przewodniczący, koledzy, koleżanki, radni powiatu olsztyńskiego, funkcjonariusze policji. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj przed sesją Rady Powiatu mieć taką uroczystość przed swoim urzędem, że po raz kolejny samorządy wzmacniają służbę bezpieczeństwa, służbę policji w powiecie olsztyńskim. Jest to już kolejny rok takiego działania, które pan komendant sobie wymyślił, że jak przychodzi do starosty czy też do wójtów, burmistrzów, to ma tyle argumentów do przekonania, że my w jakiś sposób uginamy się pod tymi argumentami, a wiedząc, że wymiana sprzętu, tych narzędzi do pracy policji jest bardzo potrzebna i jeżeli policja będzie miała nowoczesny sprzęt, niezawodny sprzęt, to wiemy też, że bezpieczniej będzie w naszych małych ojczyznach. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu przewodniczącemu Rady, radnym też za tą decyzję, że zgodzili się na przekazanie środków finansowych, pomimo niełatwego budżetu roku 2019, to jednak znaleźliśmy te środki, żeby móc wesprzeć zakup nowych aut. Kupujemy ich aż 8. I to są też samochody specjalistyczne kierowane do poszczególnych zadań w policji. Nie są takie te typowe samochody do patrolowania, chociaż też są też samochody, które będą służyły dla tak zwanych białych czapek policyjnych, czyli dla ruchu drogowego. I cieszę się bardzo, że komendant Zabuski w swojej reformie przybliżył ruch drogowy w naszych miastach powiatu olsztyńskiego, dlatego że to jest też ważny, istotny element, żeby móc bardziej pilnować czy dyscyplinować kierowców poprzez ten nowoczesny sprzęt, ale przede wszystkim poprzez bytność policjantów na terenie mniejszych miejscowości niż tylko duże miasto Olsztyn, bo zawsze jak ten ruch drogowy zanim się wybrał do naszych miasteczek, to miał po drodze tyle interwencji, że zanim dojechał, to go praktycznie nie było. W tej chwili go widzimy na co dzień i za to serdecznie, panie komendancie, dziękuję. A też dziękuję panu wojewodzie za to, że wspiera jak gdyby też nas tutaj i Komendę Miejską Policji i zawsze te środki dodatkowe na te samochody się znajdują. Serdecznie, panie wojewodo, dziękujemy.
Dziękuję, panie starosto. Proszę teraz o zabranie głosu zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie, inspektora Jana Markowskiego.
Panie wojewodo, panie starosto, szanowni radni, komendanci miejscy, szanowni policjanci. Tak wiele słów już padło ze strony pana wojewody, pana starosty, że wypada mi tylko podziękować. Podziękować za tą współpracę, za to zaangażowanie. Panie wojewodo, ja dziękuję za ten program modernizacji policji, bo ten program to nie tylko samochody. Należy podkreślić, że w naszym regionie jest realizowanych kilka inwestycji. Chciałbym też podziękować osobiście, panie wojewodo, za tą wczoraj zapadła ostateczna decyzja co do budowy naszej strzelnicy garnizonowej na terenie naszego kompleksu na ulicy Pstrowskiego, w którą pan wojewoda był osobiście zaangażowany i dzięki wsparciu i zrozumieniu ta decyzja jest pozytywna. Także jeszcze raz dziękuję. Panie starosto, ja, tak jak pan starosta podkreślił, będzie 8 aut. Auta będą to kupione z środków tutaj starostwa, pana starosty i ościennych gmin. Szanowni Państwo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ten sprzęt niewątpliwie wpłynie na poprawę bezpieczeństwa, a dzięki temu poczucie tego bezpieczeństwa wśród obywateli i mieszkańców naszego regionu stale rośnie. Za to Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A Wam, drodzy policjanci, życzę Wam, żeby ten sprzęt służył godnie, żebyście go dbali o ten sprzęt i żeby służył Wam jak najdłużej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, proszę teraz o wysłuchanie wystąpienia komendanta miejskiego Policji w Olsztynie, inspektora Piotra Zabuskiego.
Szanowny Panie Wojewodo, Szanowny Panie Komendancie Wojewódzki, Szanowny Panie Starosto, Wicestarosto, Szanowni Samorządowcy, z którymi od lat współpracuję, Szanowny mój zastępco, szanowne media i przede wszystkim wy, policjanci i nasz kapelanie. Ja chciałem oczywiście zacząć od słów podziękowania, bo tylko dzięki staraniom i tutaj pana wojewody, i pana starosty, i wszystkich samorządowców z powiatu jesteśmy teraz świadkami przekazywania tych samochodów, nie tylko tych, bo wczoraj były dwa przekazane w Dobrym Mieście w Biskupcu dla ruchu drogowego. Nasz sprzęt poprawia się, coraz możemy bardziej profesjonalnie pełnić służby, ale przechodząc do szczegółów, to chciałem powiedzieć, że te trzy samochody są nietuzinkowe. Po pierwsze, otrzymujemy Toyotę Land Cruiser, która w 100% była sfinansowana z ustawy o modernizacji policji i ona jest dedykowana dla Wydziału Życia, a konkretnie do zespołu poszukiwań osób zaginionych. To właśnie taką Toyotą nasi policjanci będą przemierzać No, bardzo trudne też tereny naszego powiatu, leśne, bagniste, tak, w poszukiwaniu chociażby naszych grzybiarzy, którzy niejednokrotnie gubią drogę powrotną. Drugi pojazd to jest pojazd także cywilny, ale będzie służył do poczty kurierskiej. To ten pojazd będzie na co dzień rozwoził dowody osobiste do państwa gmin, bo to robimy już od 3 lat. To ten samochód będzie woził zaopatrzenie do posterunków policji, komisariatów. Założyliśmy, że co najmniej raz na 2 dni takie zaopatrzenie dostarczamy. Po co to zrobiliśmy 3 lata temu? Po to, żeby nasi policjanci nie przyjeżdżali do Olsztyna po zaopatrzenie, żeby to zaopatrzenie do nich przyjeżdżało. Bo jeżeli oni będą pracować na miejscu, to więcej czasu będą z waszymi mieszkańcami spędzać. To nam przyświecało i na dzień dzisiejszy tak jest, że akta prokuratorskie, zaopatrzenie, ten tak zwany toner, papier czy chemię gospodarczą, to nasi kurierzy dowożą praktycznie codziennie do każdej gminy. I trzeci pojazd, który też w 100% został, a przepraszam, chciałem powiedzieć, że tak jak pani Magda powiedziała, że ten jest współfinansowany 50 na 50 do poczty kurierskiej dzięki ten, tylko oczywiście wszystkich samochodów będzie 8, staramy się z panem starostą je przekazywać w obecności samorządu, który dofinansował, żeby to też samorządowcy widzieli, dlatego wszystkie samochody tutaj dzisiaj nie są na placu. I trzeci pojazd, który został w 100% sfinansowany z ustawy modernizacji policji, który jest dedykowany dla naszych dzielnicowych na Nagórkach, w mieście i mam nadzieję, że też z powodzeniem tutaj pomoże w tej trudnej służbie naszym policjantom, no tak na trudnym terenie, gdzie jest 65 tysięcy ludzi mieszka. Ja myślę, że ta współpraca trwa i będzie trwała i chciałem na koniec powiedzieć, że 50 na 50 państwo samorządowcy, ja to rozumiem po swojemu, że ustawodawca, który spowodował, że finansujemy w 50% ze Skarbu Państwa, w 50% z samorządów, miał na myśli, żebyśmy my jako Policja, Państwowy Urząd bardziej się skłaniali ku współpracy z samorządami, bo my przychodząc z prośbą o współfinansowanie, zazwyczaj wysłuchujemy waszych problemów, a wy naszych problemów i w ten sposób integrujemy się i ta służba państwowa jest bliżej społeczności samorządowej. Bardzo dziękuję. Życzę policjantom, którzy będą i pracownikom na co dzień korzystać z tego sprzętu, aby radowali się, ale oczywiście też dbali o ten sprzęt, bo ten sprzęt jest bardzo drogi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie komendancie. Szanowni państwo, proszę teraz kapelana, księdza Arkadiusza Suchowieckiego o odmówienie modlitwy i poświęcenie pojazdów.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Boże, Ty mocą swojego słowa stworzyłeś wszechświat, dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem i moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli. Spraw, aby te pojazdy, które są dziełem ludzkiej mądrości i pracy, dzięki Twojemu błogosławieństwu służyły dobru ludzi, policjantów, ich pracy i wypoczynkowi. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa obdarz roztropnością wszystkich, którzy będą się posługiwali tymi pojazdami, niech ostrożnie dbają o bezpieczeństwo innych ludzi. Gdy będą się udawać do pracy lub na odpoczynek, niech w drodze towarzyszy im zawsze Chrystus, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Was wszystkich tu zgromadzonych niech błogosławi, strzeże i zachowa od wszelkiego zła Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zapłać.
Szanowni Państwo, nadszedł teraz moment na przekazanie kluczyków. Bardzo proszę pana starostę, pana wojewodę oraz zastępcę komendanta wojewódzkiego policji. Zapraszamy tutaj, na tacy są kluczyki. Szanowni Państwo, wszyscy mamy nadzieję, że samochody będą dobrze służyły funkcjonariuszom policji. Oby Państwu jeździło się nimi bezpiecznie, a i bezpieczeństwo mieszkańców wzrastało. Poprosimy może o odpalenie silników. No jeden samochód może chyba zapalić niebieskie światło, chyba że pan komendant zgodzi się na sygnał dźwiękowy również. Może być.
Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie na uroczystość. Szanowni Państwo, za chwileczkę rozpocznie się sesja Rady Powiatu w Olsztynie, na którą również bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję raz jeszcze.